Sponsorem programu był producent oranżady Helena Zero Cukru.
Sponsorem programu był właściciel marki Eveline Cosmetics, producent nawilżająco kryjących kosmetyków z kwasem hialuronowym. Better Than Perfect.
Na program zaprosił sponsor, właściciel sklepu online z modą premium Answear.com oraz salonu stacjonarnego w Warszawie.
Unia to bezpieczeństwo.
Unia to biurokracja.
Unia to brak granic.
Unia to pokój.
Unia traci poparcie. Wspiera prawa człowieka.
Są różne tematy i różne perspektywy. Wierzymy, że zawsze jest coś do dodania. TVN24+. Serwis dostępny już od 24 kwietnia.
Od ponad 20 lat budujemy zdrowszy świat dla maluchów, nastolatków i całych rodzin. Stworzyliśmy Centrum Psychiatrii dla dzieci i młodzieży. Otworzyliśmy gabinety psychologiczne i miejsca, gdzie najmłodsi mogą odpocząć podczas choroby. Bo wiemy, że zdrowie jest w głowie. Przekaż swoje 1,5% podatku Fundacji TVN i wspólnie zadbajmy o zdrowszy świat. Dziękujemy, że jesteście z nami. Andrzej Seweryn.
W kinie doceniam prawdziwe emocje.
Na boisku pilnuję czystej gry.
W kuchni poszukuję autentycznych smaków.
Ale w internecie jest to trudniejsze.
W internecie wobec informacji też trzeba być sędzią. Dezinformacja jest jak bramka strzelona ze spalonego.
Więc jeśli coś we mnie wzbudza emocje, daję sobie czas. Może ktoś specjalnie chce mnie zagotować, bym uległa manipulacji.
Filtruj informacje.
Sprawdzaj ich źródła.
Nie masz pewności? Nie udostępniaj.
Postaw na czysty przekaz.
Według ekspertów nawet 90% Polaków może mieć niedobory witaminy D.
Wypróbuj lek Vigantol, najpopularniejszą witaminę D w kroplach, której dawkę dostosujesz do swoich potrzeb, podając nawet 4000 jednostek. Vigantol w kroplach ułatwia dobranie właściwej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Wypróbuj Vigantol. Nowość. Dostępny w dużym opakowaniu z 3 razy większą ilością produktu dla całej rodziny. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W Dolinie Noteci jak nikt rozumiemy psie potrzeby. Właśnie dlatego w naszym sklepie internetowym znajdziesz wszystkie nasze produkty. A to po to, by twój przyjaciel zawsze miał swoją ulubioną karmę.
Prosto, szybko i przyjemnie. Z dbałością o każdy detal. Wprost do łap własnych. Bo my psy zasługujemy na to, co najlepsze. Dolina Noteci. Więcej niż karma.
Wpadajcie, dużo piw kupiłem, bo mało zapłaciłem. Piwo sztuki z Żabki.
Z kim gadasz?
Z mamusią. Kocham cię, pa.
W Żabce kto piwo sztukuje, mega zyskuje. Piwowarka za 3,20 przy zakupie 4 i piwo Carlsberg za 3,50 przy zakupie 4 z Żabką. Żabka, uwolnij swój czas.
Znamy się po pieskach. Czas poznać się po imieniu. Dzięki Magenta Moments w T-Mobile codziennie w Żabce druga kawa gratis. Dołączasz?
Są tacy, którzy patrzą i tacy, którzy widzą.
Jedni widzieli we mnie szaleńca, inni geniusza, a ING przedsiębiorcę.
Dlatego na starcie zawsze pomaga Ci księgowa i ekspert na wideo. ING, twój asystent w zakładaniu firmy.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play. Na wyjątkowe chwile z programem zaprasza jego sponsor. Firma Zwiger, producent garnków Kompakt.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Trawisto na wsparcie układu trawiennego, pracy żołądka i jelit.